Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem miszykiszka. Jak widzicie, to jest Jedwabny Szlak, czyli mapa z dodatku, z nowego dodatku. Chińska nawałnica, oczywiście w Battlefieldzie czwartym. I nie róbcie tego, co ja właśnie zrobiłem. Nie mówię tutaj o śmierci od bombowca, nowego feature'a dostarczonego w chińskiej nawałnicy, tylko nie bierzcie P D W na tę mapę. Ono się, P D W się tu po prostu nie sprawdza. Często gęsto walki są na całkiem sporym dystansie i zdecydowanie lepiej jest mieć ze sobą karabinek. Jaki by on nie był, zawsze będzie lepszy od P D W. Dobra. Co ja myślę o tej mapie? Mapa jest całkiem zacna, całkiem spora. Dużo pojazdów, więc, y, ludzie lubujący się w pojazdach, tacy jak ja, no, będą zadowoleni z tego, co jest tutaj. Co jeszcze można powiedzieć o tym dodatku? Hmm, no, powiem tak. Niezbyt dobrą opinię wystawia sobie DICE, robiąc po raz kolejny ten sam błąd. O czym mówię? Widzicie tą bazę na dole? Tam jest taki budyneczek. Dokładnie na wprost za punktem. Przed chwilką go było widać. I w tym budyneczku, podobnie jak w Battlefieldzie tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, do niego można sobie wejść i zbombardować. Ale to nie jest ten błąd i to nie, nie o to mi chodzi. Bo to, to bombardowanie już było w Battlefieldzie tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Nie mylić z tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, czterdzieści trzy był na konsolach, na P C w końcu chyba nie trafił. Zresztą nie obserwowałem tematu, nie interesowało mnie to wtedy zbytnio, miałem inne problemy na głowie. W każdym bądź razie feature był. Wchodziło się do bunkra, zaznaczało się, y, punkt bombardowania i jebudu, ludzie ginęli. W większości wypadków. Często były misy, ale to też nie jest ważne. Ważne jest to, jakie zadania i co za te zadania DICE nam zaoferował. A zaoferowali nam kolejnego mini-drona. No dobra, miszykiszka, kolejny dron, w czym problem? Znowu masz jakiś problem. Nie, nie mam żadnego pro- problemu, bo nie wiem, czy pamiętacie U A V trolling. Pamiętacie? To wiecie, jakie to jest wkurwiające. Chyba że sami to robiliście, to jest wielki ubaw. W każdym razie dostaliśmy nowego mini-drona, który można skutecznie mordować. Nawet bardzo skutecznie. Ci, co obserwują mojego Facebooka, to dzisiaj widzieli film Od Robaza King of Sweden, oczywiście, który trollował nieszczęsnym mini-dronem i robił to bardzo, bardzo, bardzo efektywnie, przy tym mając ha, dużo zabawy. No i niestety DICE popełniło po raz kolejny ten sam błąd. Czyli nie uczą się na swoich błędach i znowu będziemy oczekiwali patcha, który tego cholernego mini pieprzonego drona, który jest naprawdę mini, nie powinien przy uderzeniu w, oczywiście w świecie realnym nic nikomu zrobić. No tutaj zabija bardzo skutecznie. Jak kogoś wlecicie. Dobra. Ale żeby nie było tak źle, to dodatek jest całkiem zacny. Mapy są, mapy są fajne. No niestety, tak jak już mówiłem, DICE, DICE jakoś tak ostatnimi czasy nie może uniknąć wpadek. Jeżeli się zastanawiacie, czy warto kupić pojedynczy do, pojedynczo dodatek, patrząc z perspektywy tego, co mają jeszcze do poprawienia, to nie. Nie kupujcie, bo szkoda kasy. Jeżeli chcecie wydać kasę na premium, to też poczekajcie, aż połatają firmę, pół firmę. Jak połatają grę, niech mają, <clears throat> że tak powiem, niech mają motywację do tego, żeby to zrobić. No a jeżeli już kupiliście premium, no to grajcie, bo mapy są fajne, no. Co tu dużo zrobić. W końcu to jest Battlefield, to nie jest Call of Duty. Tu jest przestrzeń, tu są pojazdy, tu można robić wiele, jak to mawiają hamburgerianie, crazy shit. No, a skoro jesteśmy przy poprawkach, no, to warto również wspomnieć, że razem z chińską nawałnicą dostaliśmy osiemset megowego patcha, osiemset z kawałkiem chyba nawet, który miał poprawić parę błędów. Między inni-, między innymi to ten E M P Blur. O, E M P Blur też mówię <clears throat> po polskiemu. Rozmycie ekranu w momencie, gdy, gdy dowódca zapuszczał E M P, to on cały ekran się rozmywał, trząsł i, że tak powiem, strasznie to wkurwiało, jeżeli się grało na snajperce. To zostało wyeliminowane na szczęście. I został również wyeliminowany kolejny poważny błąd, przynajmniej częściowo. One hit kill. Czemu częściowo? Bo ten błąd to tak naprawdę to były dwa błędy. I to był błąd zarówno po stronie klienta, jak i po stronie serwera. Ten po stronie klienta na szczęście został usunięty. Szczerze powiedziawszy, był bardziej, bardziej istotny niż ten po stronie serwera, bo kulka robiła wielokrotny damage, jedna. Czyli jak waliliście z heada, nie wiem, tam C Q B Ace'a, no to w większości wypadków mieliście gwarantowanego one hit killa, ale to zostało naprawione. Co zos-, nie zostało naprawione? Nie zostało naprawione To, co było w becie, w zasadzie bardzo podobna rzecz, moim zdaniem pewnie to jest to samo, czyli tak naprawdę synchronizacja, jeżeli <clears throat> sorry, macie wrażenie takie, że gość was zabija, yy, zabije jednym strzałem, tak nie jest. To jest problem synchronizacji dźwięki, dźwięku, obrazu, danych sieciowych, cholera wie, to trzeba by było widzieć kod i jeszcze rozumieć, co tam w tym kodzie jest zaszyte. W każdym bądź razie przy następnej poprawce serwerowej to ten błąd zostanie usunięty. Hura, hura, hura. No, jeżeli chodzi o chińską nawałnicę, pozostała jeszcze jedna kwestia. Czemu mówię ciszej? Bo moja córka idzie spać i właśnie ją piąty raz obudziłem i siódmy raz próbuję nagrać to, co mam w tej chwili do powiedzenia. I za chwilę szlak niejasny trafi. Albo ją. Albo nas oboje. No nieważne, w każdym razie to, co chciałem powiedzieć, to kwestie związane z levelowaniem. W chińskiej nawałnicy dodają kolejne dziesięć leveli, czyli w tej chwili maksymalny level to sto dziesięć. I jak należy przypuszczać, jak to sprytnie DICE E A zaplanował dla maniaków i grinderów, z, z każdym dodatkiem dostaniemy po parę leveli. Ta parę leveli. Jak należy przypuszczać, ilość tych leveli będzie całkiem, całkiem spora, patrząc na ilość dodatków. I co? Skończymy ze sto pięćdziesiątką, sto sześćdziesiątką, może dwusetką? No, to się jeszcze zobaczy. Wszystko przed nami. Na razie trzeba dobić do sto dziesiątki, póki co jestem na sto piątym, jakoś tak no nie bardzo mnie ciśnie do, do levelowania. W każdym razie na pewno dobiję. Przed następnym dodatkiem na pewno dobiję do sto dziesiątki. Nie wiem po co, ale dobiję. Jak to <clears throat> rasowy grinder wowowy. Level musi być. No i oczywiście zadania trzeba wykonać. Zadania oczywiście wykonam, bo muszę się pobawić tym Ultimate Troll Weapon, zanim nie znerfią. Muszę się też pobawić tym małym bombowcem mm, dostarczonym dla bodajże klasy wsparcia. No i z tego chyba w sumie dzisiaj powinienem jakiś film zrobić, jak mi się uda odblokować i zrobić to cholerne zadanie. No to zapewne jutro zobaczycie, jak wygląda trollowanie, trollowanie tym mini dronem. O, chyba na P C nie, nie ten, nie zabiłem nikogo mawem. O, tylko na P S-ie. Tak mi się wydaje. Dobra. No i tym oto optymistycznym akcentem, przynajmniej dla co po niektórych trolli, kończę dzisiejszy film. I jak zwykle żegnam się z wami. Primo Victoria. I jak zwykle do zobaczenia na polu bitwy. See ya! I tryb bitwy powietrznej jest do dupy.